No pod wodą biegam se.
Bleku. No ratuj go.
Ej, hej.
Gdzie on?
No pod wodą biegam, kurde.
No biega pod wodą.
<laughs> Zbagowałem się. Ej, weźcie po admina. <laughs>
No idź, idź, no przecież widzę, że cię ciągnie. Idź, kurwa, do tego Patusa spod sklepu, spierdalaj mi z tej chałupy.
Ej, Adi, kto jest? Ej, tylko Adi, niech mnie ktoś wyciągnie.
Adi Kacper jest Junior, Regent i Hannibal.
Nie mam jeszcze, kurde. Ej, czekajcie, ja idę na plażę, ale to fajnie, wiecie? Bawimy się. <laughs> Ej, widzicie mnie? Biegnie, płyńcie za mną.
Tak.
<laughs>
<laughs>
Ej, wejdź tutaj. Do tego.
Nie mogę, jak tu są skały, kurde. Ty, ryby, ja idę z rybami se popływ.
Ale tu.
Gdzie?
Tu jak jest most.
To czekajcie, ja widzę was.
Tu gdzie ten chciał płynąć.
<laughs> Ale beka. <laughs>
Bo tu jest już wypłycenie.
To ja rozumiem.
Ale to fajnie płytko.
No wiem.
Zaraz tego. Ale nie topię się. Patrzcie się, zaraz będzie mi głowa wystawała. <laughs> O, jest, naprawiło się.
Bleku, chodź tam płyniemy.
Nie. Nie da rady.
Da radę, jak ja tu patrzę.
Po co tam?
Co?
Po co tam?
Przepłynąłem się.
Blaku, ja wsiadam do ciebie.
To wypłyniemy koło lotniska. A